Widzowie, bardzo ważna informacja dla was. No bardzo łatwy sposób na zarobek według mnie, tak? Jak on brzmi? Brzmi następująco, kupujecie sobie armory, pasik armory kupujecie. Najlepiej, yy, jak macie dużo siana, no to tak, pięć pasów na jednym koncie, pięć kolejnych na drugim koncie i farmicie. I to jest proste. Jak w jeden, dwa dni, w dwa dni możesz, nie wiem, siedem osiem gwiazdek zarobić. Z jednego pasu. Teraz tak, jeden pas to czterdzieści gwiazdek razy pięć. I tu jest dwieście gwiazdek. To kosztuje, to kosztuje, no to to jest trzysta, trzysta zyły. A to jest jedna gwiazdka, to tam jest chyba razy półtora? Coś takiego. To dwieście razy półtora. No i właśnie to samo wychodzi, widzicie, trzysta. Tylko teraz tak, jak yy, na przykład taka skrzynka Fever, już wam pokazuję, no to załóżmy, uśrednimy jej cenę, bo tu jest taki ten, do czterech złotych, nie? Macie cztery złote minus piętnaście procent, no zero przecinek sześć. No to załóżmy trzy przecinek cztery, nie? No to patrzcie, jak macie, czyli to, to się równa sto skrzynek Fever. I teraz sto razy to jest sto i macie sto czterdzieści złotych zysku. Na dwóch kontach macie już dwieście osiemdziesiąt. No proszę was. Zróbcie to naprawdę. To jest taka inwestycja. Na razie najlepiej. Nawet możecie sobie, widzicie, sto osiemdziesiąt sześć yy, R O I. Czyli za sto gwiazdek macie niby sto osiemdziesiąt sześć, jakbyś miał, no nieważne. No ale najbezpieczniej według mnie jest yy, w tego, skrzynkę Fever. Poza tym patrzcie na rynek. No to jest, jesteśmy dosłownie teraz na samej górce i w, yy, nie wiem, i myślicie, że to będzie zaraz tak będzie iść do góry? No nie, to zaraz musi spaść. Więc równie dobrze to Fever też może spaść, ale Fever nie spadnie raczej, nie ma szans. No i co? No i to musi na pewno spaść. A teraz wszystkie skiny Factory są bumpowane i w ogóle, więc ja wam polecam tak. Skiny Factory niedługo spadną. Weźcie, polecam najbardziej w skrzynce Fever kupić, bo Fever jak niedługo wypadnie, albo ta, te kolekcje jak wypadną. No, te kolekcje jakie, bo tam wiesz, ten grafik wypadł collection, no już wam pokazuję, o co mi chodzi. Te skiny, bo grafik już nie ma tego, nie? Tego już nie ma, już się nie da zdobyć więcej skinów. Znaczy, tych się nie da zdobyć, a te się da na górze, bo z kontraktów można. Ale to jest nieważne. Factory New są strasznie bumpowane, ale one spadną niedługo, więc te z kolekcji, które wypadają, te Factory New to jest przyszłość. Przyszłość naszego narodu. Ale takie lepsze trochę skinki, nie? Nie takie gówniane, jakieś najgorsze, tylko w Factory New to weź takie lepsze ze skinki kupcie. I dla was, według was jakie ładne skiny są? Nawet nie muszą być, chłopie, jakieś takie, chłopie, w A W P K, tylko jakieś takie tańsze, nie? Ale taki, o, ten gloczek, gloczek jest mega spoko. No, ten famasik, kałaszek, Factory New.
Co tutaj? No ten digielek. Digielek jest spoko i P dziewięćdziesiąt. Digielka będę sobie kupował, bo one strasznie tanie, ja wiem, że poleci do góry. Ale tak trochę spadnie, bo on na pewno spadnie. No co to jest w ogóle za cena? <laughs> Nie wiem, dlaczego tak jest w górze, się zastanawiam. Ja otworzyłem skrzyneczkę i mi wydropnął taki maczek, nie? I on nie wiem, czemu w sumie tak bardzo do góry nie poleciał, ale poleci. Yy, jest Factory New. A Factory New są strasznie bumpowane. Spójrzcie na tego Glocka, to co to są za ceny? Jakieś sto, sto złotych minimal wear, a Factory New kafel. jeden tysiąc złotych. I myślicie, że to nie spadnie? To jest taki bump, że to jest niesamowite. To będzie musiało spaść. Bo zawsze po wzroście są spadki, a będą spadki, to gracze zobaczą tak, kurde, te skiny są tanie. I zaczną je kupować i znowu będzie jeszcze wyższy górka. Więc naprawdę do końca roku, a już niedługo zostało tam dwa miesiące, na spokojnie, na spokojnie do końca roku naprawdę te skiny jeszcze spadną. To co, trzymajcie się, cześć.